W nowoczesnej architekturze coraz większe znaczenie odgrywają zaawansowane technologie. Jedną z nich są kotwy chemiczne. Kotwa Evolution 1 to żywica poliestrowa bez styrenu. Można ją stosować w większości rodzajów podłoży. Doskonale sprawdza się w materiałach pełnych, takich jak beton, cegła, kamień czy bloczki betonowe oraz w podłożach z pustymi przestrzeniami, pustakach ceramicznych czy cegle dziurawce. W wypadku pustych podłoży kotwa może wytrzymać obciążenie nawet do 200 kg, a w przypadku podłoży pełnych nawet do 800 kg. Kotwa chemiczna Evolution to szybki i bezpieczny sposób na zamocowanie najcięższych elementów, szczególnie tych narażonych na obciążenia dynamiczne, takie jak huśtawki, wentylatory podsufitowe, gruszki bokserskie czy anteny satelitarne i markizy, narażone na działanie silnych wiatrów. Idealnie sprawdzi się również przy montażu umywalki, bidetu, słupków parkingowych czy blokad parkingowych. Czasza anteny satelitarnej przenosi na podłoże spore obciążenia będące efektem uderzeń wiatru. Jej skuteczne zamocowanie na miękkiej warstwie docieplenia w podłożu z pustymi przestrzeniami jest sporym wyzwaniem dla standardowych kołków. Przy użyciu kotwy chemicznej cały proces montażu jest szybki i nieskomplikowany. Ustalamy miejsce instalacji uchwytu oraz trasujemy otwory. Sprawdzamy, w jakim podłożu będziemy kotwili. Dostosowujemy średnicę pręta do otworu w stopie uchwytu. Długość pręta ustalamy na podstawie grubości docieplenia oraz użytej do montażu tulei siatkowej. Wiercimy otwory w podłożu zgodnie z zaleceniami instalacyjnymi. Pamiętaj, przy doborze tulei oraz prętów uwzględniamy grubość izolacji oraz planowaną głębokość zakotwienia w podłożu. Wyciorem oraz pompką do wydmuchiwania zwiercin oczyszczamy otwór z pyłu. Następnie wkładamy tuleję siatkową zabezpieczającą przed wpadnięciem żywicy w pustki podłoża.
Jednym ruchem odkręcamy nakrętkę bez potrzeby obcinania końcówki kartusza. Wyciskamy około 10 cm żywicy. Usuwamy niezmieszaną część komponentów. Specjalny element miksera rozbija i wstępnie miesza żywicę i utwardzacz. Precyzyjna konstrukcja mieszająca pozwala na zmniejszenie siły potrzebnej do wyciśnięcia komponentów oraz powoduje szybsze mieszanie składników, co minimalizuje straty. Żywicą wypełniamy całą tuleję, zaczynając dozowanie od jej spodu. Zamykamy pokrywkę centrującą. Wkładamy pręt do otworu ruchem obrotowym nie później niż po upłynięciu czasu korekty. Przykładamy element mocowany w celu dokładnego wypoziomowania oraz pozycjonowania łączników względem otworów. Po upłynięciu czasu utwardzania żywicy instalujemy element mocowany. Otwarta markiza w trakcie słonecznego dnia daje nam ukojenie od palącego słońca. Jednakże podczas wietrznej pogody zmienia się w ogromny żagiel będący w stanie wyrwać ze ściany każde błędnie dobrane lub źle wykonane zamocowanie. Podstawą prawidłowego funkcjonowania markizy jest położenie uchwytów ściennych w pozycji idealnie poziomej oraz odpowiedzialne zamocowanie ich w podłożu. Ustalamy miejsce i wysokość montażu markizy zgodnie z zaleceniami producenta. Poziomujemy oraz trasujemy otwory. Określamy rodzaj podłoża i dobieramy średnicę prętów zgodnych z otworami w uchwycie. Długość prętów dobieramy w zależności od ustalonej głębokości zakotwienia. Wiercimy otwory. W przypadku ścian o grubej warstwie termoizolacji, do pewnego zamocowania w warstwie nośnej ściany używamy tulei metalowych oraz prętów gwintowanych ciętych z metra. Pozwala to na elastyczne dobranie głębokości montażu dostosowanego do indywidualnych warunków każdej inwestycji. Pamiętajmy, że używając do montażu kotew chemicznych mamy nieograniczoną możliwość doboru głębokości montażu oraz osadzenia nawet najgrubszego pręta, dzięki czemu możemy zwiększać ciężar montowanego przedmiotu. Bezproblemowe funkcjonowanie furtki jest uzależnione od właściwego zamocowania w podłożu, gdyż długotrwałe użytkowanie może powodować wybijanie oraz obluzowanie nieodpowiednio dobranych łączników.
Żeby właściwie zamontować furtkę, musimy usunąć stare, wadliwe zamocowania. W zależności od rodzaju podłoża dopasowujemy pręty, ewentualnie tuleje siatkowe, średnicę i głębokość wiercenia. Aplikujemy żywicę do mniej więcej 2/3 głębokości otworu, poczynając od jego końca. Ruchem obrotowym wprowadzamy szpilkę gwintowaną. Niewielka ilość żywicy powinna wypłynąć na zewnątrz. Wypełniamy ją powstałe podczas naprawy pęknięcia. Resztę usuwamy. Poziomujemy i pozostawiamy do pełnego wyschnięcia. Przy montażu zawiasów doskonałe połączenie uzyskamy, wsuwając wpusty gwintowane w zaaplikowaną kotwę chemiczną. Kotwa chemiczna doskonale nadaje się do prac naprawczych. Uzyskujemy pewny efekt i jednocześnie wypełniamy ubytki podłoża. Ustalamy miejsce montażu blokady i trasujemy otwory. Dobieramy pręty gwintowane. Wiercimy otwory w podłożu. Aplikujemy żywicę, instalujemy pręty, pozycjonujemy względem otworów w elemencie mocowanym i pozostawiamy do wyschnięcia. Po upłynięciu czasu pełnego utwardzania przykręcamy blokadę. Małe betonowe elementy posiadają niewielką odporność na naprężenia wewnętrzne. W związku z tym używanie do montażu kołków rozporowych czy kotew mechanicznych, szczególnie blisko jego krawędzi, wiąże się z ryzykiem pęknięcia. Identyczny problem występuje w przypadku betonowych kostek brukowych. Z tego względu jedynie kotwa chemiczna jest w stanie uchronić nas przed popękanymi kostkami oraz zapewnić trwałe, pewne zamocowanie. Dzięki żywicy Evolution z łatwością zamocujemy do wieńca więźbę dachową, poręcz czy barierkę balkonu. Zakotwimy ławki do kostki z kamienia naturalnego, kamienne elewacje czy płyty pamiątkowe. Doskonale sprawdzi się w montażu armatury sanitarnej, telewizora, wentylatora, gruszki bokserskiej, huśtawki czy też kosza do koszykówki. Kotwę chemiczną możemy używać wielokrotnie. Po zakończeniu pracy po prostu zostaw mieszacz na tubie. Po zaschnięciu żywicy uzyskasz szczelne zamknięcie. Przy następnym użyciu wymień mieszacz i postępuj jak z nowym produktem. Kotwa chemiczna Evolution 1 ma jednoroczny termin przydatności do użycia. Kotwy chemiczne posiadają nieograniczoną głębokość montażu. Im głębiej zamocujemy kotwę, tym większy ciężar będziemy mogli na niej powiesić. To samo dotyczy średnicy otworu. Im większa średnica i grubszy pręt, tym większy wytrzyma ciężar. Średnica otworu może być również nieregularna i rozwiercona.
Dozując żywicę, wypełniamy pęknięcia oraz wyłomy w otworze, dodatkowo spajając podłoże. Kotwy chemiczne można montować bliżej krawędzi, gdyż w odróżnieniu od kotew mechanicznych nie wprowadzają naprężeń do podłoża. Dodatkowym atutem jest możliwość poziomowania elementów przed zastygnięciem żywicy. Nawet po niedokładnym wywierceniu otworów poziomujemy kotwy względem siebie. Żywica umożliwia sklejanie ze sobą prawie wszystkich materiałów budowlanych. Jeśli dodać do tego odporność na pulsacyjne obciążenia i możliwość montażu różnego rodzaju zamocowań, prętów, otwartych i zamkniętych haków w praktycznie wszystkich podłożach, to mamy naprawdę doskonały, bezpieczny, szybki i łatwy w użyciu produkt. A Ty do czego stosujesz kotwę chemiczną? Evolution Tytan Fixing Systems. Raz, dwa, trzy i gotowe.